Siemanko, z tej strony Kasior, jest ze mną dzisiaj Kisiu.
Siemanko, siemanko.
I gramy sobie w agar kropka i o, macie link w opisie oczywiście. To jest... <laughs> Co to jest? Jak tą grę nazwać?
<laughs> Są żelkowe kropki.
Żelkowe kropki, dobrze.
Tak nam wyświetliło w Wikipedii, nie?
No. Weź to zjedz. Zjedz to gówno.
Co, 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 gdzie jesteś?
Chodzi tutaj mniej więcej obok ciebie. Chodzi o to, żeby na początku zbierać kropeczki takie małe, które są na mapie.
A ty jesteś.
To jest gra przeglądarkowa oczywiście.
Chodź tu na chwilę, no.
I, i jak jesteśmy więksi, to możemy się albo rozdzielać spacją, o, i zjadać innych. Jak jesteśmy więksi od innych, to możemy ich połknąć, wtedy się powiększamy. Celem jest tutaj to, żeby zawładnąć serwerem, być w top liście pierwszym, no i wygrać. Ej, gdzieś ty to rzucił.
No, czekaj, bo tu jest...
Literką W możecie strzelać o takimi właśnie o kuleczkami, yy, tak jakby tracicie wtedy swoją wielkość, ale możecie dać to koledze i jesteście wtedy szybsi, bo czym jesteście więksi, tym więcej, yy, tym jesteście wolniejsi, co nie?
Czekaj.
Teraz jesteśmy w miarę duzi razem.
Kurde. Zjedz mi tego małego.
Zaraz zobaczycie, o co w tym chodzi. Jeszcze rzuć. O, ty zjadłeś się.
<laughs>
Lol. A spacją możemy się rozdzielać, jak nie możemy kogoś dogonić. O właśnie, tak jak Kisiu teraz to zrobił. Weź po mnie zjesz. I teraz mogę Kisia zjeść, dobra. Łap.
No, teraz współpracuję.
Musimy patrzeć w tą stronę, dobra. Dawaj go. O, fuck it. Dobra.
Dobra.
Łap.
No, karm, karm. Czekaj, bo tu idzie duży z góry.
Dobra. O, duży, duży. To dawaj tutaj.
O, tu nas zje.
Dawaj tych małych tutaj.
Czekaj, ja... Dobra, ty skaczesz.
Ciap. Ciap go, kurde.
Dawaj, dawaj tu.
Zjadaj.
Raz, dwa. Trzy.
Trzy, dobra. Uważaj, bo wybuchniesz. O, fuck. Dobra, już.
Dwa.
Dawaj go, dawaj go gnoja.
Skacz, skacz.
Czekaj, za daleko jest. Tego, dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj szybko. Zjadam, już. O, fuck it, dobra.
Kurde, zjadłeś się.
A, żeś zepsuł.
No.
O, żal. Dobra, czekaj, lecę po niego, lecę, lecę, dogonię go. Rusków trzeba zjadać. O, fuck, ten duży tutaj jest.
No musisz uważać.
Zjadłem go.
Zjadłeś? To czekaj, gdzie ty jesteś teraz?
Tak.
Jestem w prawym dolnym rogu.
O, ale go zeżarłem.
Całego?
E, trochę się tak jakby...
Rozdwoiłeś, rozkroiłeś.
Fuck! Rozstoiłem. <laughs> Nie wiem, ile tego tu jest.
Gdzie jesteś? Która?
Prawy dolny róg.
Dobra, lecę, lecę.
Szybko, szybko, Kisiu!
No, dawaj, dawaj, żyj to.
Zżeraj to. Nie, uważaj, uważaj!
Zjesz, no.
Dawaj, zjadaj, zjadaj. Dobrze. Jeszcze te górne.
Dobra, zarobiście.
Jeszcze tego małego tutaj.
Czekaj.
Dobra, nice.
Dobra, zrobiliśmy, zrobiliśmy syf jak skurczysyn.
O fuck it. Dawaj, zjadam, zjadam, zjadam. Dobra, i ostatni. Jeb go! Dobrze. Łop.
No. No, no, karm, karm.
Czekaj, czekaj. O fuck, ten duży tu leci.
No właśnie, dlatego karm, bo ci, bo ci zje.
Leć w mój, w mój róg leć.
Czekaj, zrobię ci plecy. Tu, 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 tu.
Czekaj, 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 czekaj.
Bo nas zje.
<gasps>
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No rozdwajaj się, chodź tu. Strzelaj tu. Chodź, ej, nie tak!
O shit, nigga.
O matko, ty się wdupcyłeś w ten.
Zjadam ich, zjadam.
Zjadasz? Ja to tu lecę już do ciebie.
O, w dupkę. <gasps> Ale mnie rozdupiło, bo ten strzelił.
<laughs>
O, f...
Ja już lecę z góry.
pytkę. A, goni mnie. O, fuck.
Zjedli cię?
Nie. Fuck.
Jesteś tu, patrz, strzelaj.
Dawaj, dawaj. Podejdź w pra po prawej mojej bądź.
No. Dobra.
Dobra.
O kurde. Amore.
Co ja mu...
Ja pierniczę, nie ma szans, oni są za duzi.
Muzyczka, fuck, o kurde.
<laughs> Zaraz będziemy pierwsi zająć życie, tylko...
No, tylko trzeba się rozgrzeć, co nie?
Tak, tak.
O, już mnie gonią jakieś małe, małe skurwysynki. Najpierw trzeba unikać wszystkich, zbierać te małe kropeczki.
Y...
I potem dopiero...
O kurde, nie, nie, no ja to muszę zjeść, bo to jest... Dobra, uhuhu, kasior, ale urosłem.
Tak, gdzie jesteś?
<laughs> Zjadłem całego kolesia takiego bez dużego.
<laughs> Jezus.
Jestem prawy dolny ciągle.
Czy to ja tutaj biegam jak głupi? Okej. Spacją się tak rozdzielacie. O właśnie, o kurde, goni mnie jakiś...
Gdzie jesteś? Bo ja się, kurde, roztwor roztwor roztworzyłem.
O fa... Kurwa, ale zepsułem to. Dobra, idę najpierw do ciebie, tak będzie łatwiej. Nie da się tutaj samemu grać.
Tak będzie najlepiej, no. Nie da, nie da się.
Uważaj, jakiś wielki typo do ciebie idzie.
No widzę. No ja mam już dętkę.
Który to ty kolor?
Niebieski, taki cały niebieski.
Ale wszyscy duzi tu są. O fuck, zje mnie, zje mnie, zje mnie. Dobra, nie dam rady.
Jesteś.
Lecę, lecę w prawo ciągle. Prawy dolny róg na maksa.
Kurde, mnie chce Andrzej zjeść.
Kurna, no, zjedli mnie. Ale zepsułem. Dobra, lecę od góry teraz. W to można wch- w to można wchodzić, jak jest się malutkim.
Kasior, widzę cię. Widzę cię.
Wielkości tej kulki maksymalnie, a jak wejdziecie w to tacy duzi, to się rozpadacie na malutkie kawałeczki.
Ej, bo musisz mi pomóc.
Aha, bo ty tu jesteś...
Dupcą nas.
O fuck!
Dobra, zjedli nas.
<gasps> Ale nas rozdupili. O stary.
Zacząłeś gadać.
No.
Niepotrzebnie. Kurde. Dobra, lewy dolny, bo to jest za dużo tych dużych.
Albo prawy górny może, co?
Nie, lewy dolny. Bo, bo tam po prawej stronie za dużo jest tych typów wielkich.
No dobra.
Już lecę, lecę. Fuck, jak mnie zeżreć chcą.
Ja cię kręcę, ej, tu są wszyscy duzi, tu już nie mamy szans na tym serwerze.
Damy, damy radę.
Ale, ale damy, ale ja wiem, że, wiem, że to nie jest, że to jest nierealne, ale my damy.
Będziemy w nich strzelać, wiesz czym.
Mhm.
Zielonymi kuleczkami kującymi. Meteoroid do ciebie leci.
A widzisz mnie?
Nie wiem.
Ja jestem w lewym dolnym rogu dokładnie. Zbieram kropeczki.
Fuck. No nie, no zżarł mnie, skoczył na mnie jak jakiś cześć.
O, kasior! Siemano.
Pojawiłem się tu.
To chodź.
Co jest, zbieram, zbieram.
Już.
Najpierw zbierać musimy trochę.
Karmi mnie, ale zaraz mnie zje. Dobra, uciekam.
O, fuck.
Każ, w to mogę wejść.
Nie. A no jeszcze możesz.
Jeszcze, jeszcze mogę, o. I to wiesz, jak jestem niebieską kropką. <laughs> Dobra, zaraz coś rozkminimy.
<laughs> Fuck, tutaj pomogi jakiś.
Aha, widzę.
Trochę mniejszy od ciebie.
To jeszcze go nie zjemy, ale... Kurde, patrz to, ej, no za dużo ich jest, kasior.
Ej, tam.
To jest chore, to jest niepoważne.
Mam tu jakiegoś. Nie zbierzesz moich kropeczek. Won, już, sio. W dół, w dół, w dół leć. W lewy dolny róg.
Lecę w do...
Tu, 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 od góry, od góry go bierz.
No, no, no.
Od dołu teraz. Dobrze, o to chodzi.
Pięknie zjedzony.
Nie, mnie! Jezus Maria.
Pięknie zjedzony.
Dobra, nice. To było porządne.
Trafiłem go, no. Dobra, chodź tu szybko, bo nas zje!
O fuck, jaki duży.
Teraz tam padniesz.
O, ale mnie połknął, nie wierzę.
Zjadł cię!
No.
Coś ty zrobił.
Na raz. Nie zdążyłem skręcić. Ale zdupiłem teraz.
Lewy dolny dawaj. Pomogi już jest tacy jak, tacy jak my. Tacy jak ja, no. Taki jak ja.
Ten tu jest, co mnie zżarł. Ajajajajaj.
Byłem ciężko, ale lubię taką rywalizację. Ej, zjadłem tego pomogi!
No. No co ty?
<laughs> No, jakimś cudem.
<laughs> Jestem lewy dolny, Max.
Ej, ej, on był taki sam jak ja i ciul. Pęknął.
Oh, fuck.
O kurde.
Weź tego, tego, tą buźkę tu weź.
Gdzie, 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 gdzie? Chodź tu, kasior.
A, tu.
Lewy dolny chodź.
Tu jest.
No, strzelam.
O fuck, nie, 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 bo on zje. Uj go.
Ej, bo teraz daj, rzucaj do góry szybko, szybko do góry. No tepa się, tepa się, tepa się. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Jak zajebiście.
<laughs> Ale ciota z tego na dole.
Masz tu?
Czekaj, czekaj, bo on tu leci, on tu leci.
Widzę, widzę. Ale ciota, nie, bez kitu. Ej, bo musisz zjeść tego małego.
Zaraz w niego strzelę, zaraz w niego strzelę. Dawaj. O fuck. O! <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, bo, bo nas w dupcy. Czekaj, czekaj, trzeba to... Będzie skakał, chodź.
Uff. O, ale mnie zobacz.
Ale się tam dałeś.
Chciałem go z tyłu wziąć, strzelić.
O matko, jestem malusi.
Lecę od lewej. Od lewej, od góry lecę.
Jestem malusi znowu. Kasior, coś ci dzisiaj słabo idzie.
No wiem, wiem. Bo gadam.
Ostatnio żeś... Ostatnio żeśmy grali ile? Chyba z pięć minut i żeśmy byli pierwsi na serwerze.
No. Jakieś cioty grały wtedy.
O, pomogli. Lewy dolny znowu, tak?
Ale zaraz rozdupię takiego wielkiego.
Wiesz co? Może nie cioty, bo musimy poczekać na ten, na restart. Bo już jest strasznie dużo tych dużych, nie?
Aha.
Kropeczek. Potem jest restart i od zera zaczynasz, nie? Fuck, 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 fuck.
Kurna, ale wskoczyłem pod niego. Jezu, głupi jestem.
No.
Chciałem go zaciągnąć w ten... W ten pułapek.
Ten pułapek. Wiesz co mogliśmy zrobić? Mogę z niego... Tak żeśmy ładnie mu wydupcyli?
No. Gdzie jesteś? Bo we dwójkę nam lepiej idzie.
Ja wiem, tylko mnie... Ciągle ten jeden mnie goni, rozumiesz? Ten...
Ale gdzie?
Jest, jestem lewy dolny.
No już idę.
Bo połączyłem się.
Kurna, ale strzeliłem prosto w typa, no. Swoim tym. I go zjadł.
Mhm. Dobra, lewy górny, dawaj.
Jezusie. No nie, no lewy górny teraz.
Lewy... Nie, bo tam jest za dużo jest osób na, na, na dole, wiesz? O, jesteś.
Aha, o cześć.
Dobra. Czekaj, trzeba to jakoś rozkminić. O, o, rozdzielił się, czekaj. Dobra, tego olać. No, chodź tu. Kurde.
Nie, jest większy.
Chodź tu.
Dawaj. Zjadaj go. O.
Bo ja go... No teraz dobrze, super, jest nasz.
Jest!
Dobra, chodź tu.
<laughs> Dobrze.
Teraz nie strzelaj, chodź, chodź w górę.
Uważaj do, na bluda. O Jezu, nie!
Zjadł cię.
<gasps> Nie, nie, prawie.
Tak? Nie zjadł?
Nie.
Kurde, na dół, na dół, na dół.
Skoczył, ale nie zjadł.
Chodź tu, chodź tędy, tu, tu, tu.
Fuck, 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 on mnie zje.
Kurde, dobra, no tędy chodź, tędy i do góry, tu i chodź, chodź, chodź.
Jezusie, zjedz mnie.
No. Jeszcze raz strzel, jeszcze raz.
Już zjesz mnie. O kurwa.
Dobra. <laughs>
<laughs> Się wdupłem.
Ej no.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Ej, no tu nie wiadomo gdzie lecieć, nie? Prawy górny dawaj teraz.
No.
Kurde, tam już coś leci z prawego górnego. Matko święta.
Lol, lewy górny dawaj.
Lewy górny, dobra. Zaraz to ogarniemy.
Jezu, duży, duży, duży.
Lewy górny na pewno. <laughs> Bo ja mam, bo ja mam chyba dziesięciu.
<laughs> No ja też, ale, ale lecę. Już prawie jestem. Mi się zdaje przynajmniej.
O matko.
Dużo ich tu. O Jezus Maria.
O fuck. Ale przeszedłem między kropką zieloną.
O, w dupkę.
Ty gdzie jesteś?
Czekaj, bo mi gra zacina, nie wiem czemu.
Mhm. I zrobię skok, nie?
O, o,
No, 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 Kasior, skacz, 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 skacz. I chodź tu szybko do mnie, no.
o!
Dobra.
O, ale fart!
Ale nie zjadł mnie, nie zjadł mnie.
<laughs>
O matko.
Dobrze, że ci to rzuciłem. Bo żeby było po.
Ale się połasił na mnie, no.
No.
Zaraz będziemy dziewięć, dziesięć, dziesięć, dobra. Na dziesiątym miejscu po prostu zaraz będziemy.
<laughs> Dziesięci. O, zjadłem Polskę.
Polska. A mówiłem ci ostatnio, jak grałem, pomagałem Polsce i zrobiłem sobie nick, pomagam Polsce, nie?
Tak.
Chłopie, i koleś grał z jakimś, ten Pol, ta Polska grała z jakimś typem, nie? Z jakimś team coś tam.
Mhm. No. I?
I se wyobraź, czekaj, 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 bo mam teraz lipę. I se wyobraź, że kurde, ta Polska mnie zjadała, nie? Ja jej pomagałem, ona mnie ciągle... O kurde, ej, no tu się nie da, Kasior, tu się nie da.
<laughs>
To jest porażka. No i co mam teraz zrobić?
Co oni tu kombinują?
Chodzę przez kolce. I oni mnie zaganiają w kozi róg. Gdzie ty jesteś?
Czemu mnie goni, skurczybyk?
Oh fuck. Yeah, baby! Yeah, baby!
Kurna no, za mało jeszcze.
Ej, no to jest chore, Kasior. Gdzie ty jesteś?
Zbieram. Po lewej gdzieś na dole.
W lewym dolnym.
Ta.
To pomóż mi tu, bo musisz... Ja jestem w lewym górnym.
O, nie zjadł mnie. Nubek.
No i mam wjebane przez ciebie, nie?
Biegnę, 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 biegnę ciągle. Biegnę, jadę, płynę, nie wiem. Lecę. <laughs> Któryś z tych.
Trzeba rozkminić to z tym zjadaniem, ale to jest...
Kurna, no jak mnie zeżarł. Skurwysyn, no. Ej, ej.
Ja teraz nie wiem, co mam zrobić, nie? Jestem w tarapatach i to taki...
Lewy górny?
Lewy górny, ale w takich dupnych jest tych tarapatach.
Idę, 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 idę.
O matko, ale mnie zamknie!
Idę, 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 idę.
Dobra, czekaj.
O, Kisiu, kur...
No i jeszcze cię zjadłem, nie? Dobra, ja wychodzę stąd.
<laughs>
Na razie. <laughs> Patrz, wiesz co zrobiłem? Rozdzieliłem się na czterech, nie? Żeby przejść.
A żeś mnie wdupił.
Fuck, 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 fuck. I leżę, leżę, leżę do zera.
No serio? Ej.
Leżę do zera. Tarira, leżę.
Padłeś już?
Jeszcze nie, ale... Fuck! Dobra, teraz już leżę. Tarira. Nie, jeszcze nie. Jeszcze żyję. <laughs> Ale malutki jestem strasznie.
A ile cię zostało? Tak?
Ej, chodź prawy górny czy coś, nie? Bo tu jest za dużo tych.
Prawy górny?
Prawy górny, no.
Właśnie z lew do lewego górnego uciekłem.
To prawy górny, bo tam jest za dużo tych, tych cwaniaków.
Dobra. Spróbuję.
No wiesz, musimy do pewnego poziomu dojść.
Czy zaraz rozdupię jakiegoś wielkiego.
Ciągle sam biegasz i ciągle padasz.
No.
Balon.
O, ale połknął wszystkich. Nie, dobra, no musimy. Prawy górny, tak?
<laughs> Tak, prawy górny. Oh, motherfucker, yo. Yo, baby. Yeah, baby.
Nie, no ciągle mnie zjadają, nie mogę tam dolecieć, dopłynąć, dolecieć.
Yeah, baby. Mam wszystkich.
Serio? Ładnie, ładnie. Biegnę, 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 płynę, lecę, pełznę.
O kurwa, i się wyjebałem niepotrzebnie, nie?
Eee.
No, no, no.
Upadłeś, lecz nie poddawaj się. Lecę, lecę, no ziomek, gdzie ty jesteś? Balo jakiś, kurna.
Kurwa, to...
Kisiu!
No stój, bo mnie chciałem to...
W prawy dolny, w prawy dolny rzucaj.
Dobra.
Nie, nie, czekaj, teraz.
Dobra, i tak jesteśmy zjedzeni.
Rzucaj, rzucaj.
Czekaj, oni się podzielili. Ej, nie, bo tam już idziecie w dupie, rzucaj.
Oj.
O fuck, rzucaj.
O!
O w pytę rzucaj.
Dobra, uciekłem. O fuck. Mogłem tego nie mówić.
Zjadł cię?
Nie.
Dobra, ja, ja jestem na dole, idę na dół.
Jeszcze. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Gdzie ty jesteś?
Goni mnie!
Prawy dolny? Halo?
Czekaj, uciekam. Tak, prawy dolny, dawaj szybko. Kisiu!
No lecę, gdzie ty jesteś?
<laughs> Zjedz mnie, to.
Kasior?
Nie, nie kasior. <laughs>
Czekaj, no daj to! No ty, no uważaj, Kasior, uważaj, uważaj, czekaj, zaraz ci sypnę. Ej, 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 uciekaj, uciekaj, zjedz mi tego małego.
Uważaj, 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 uważaj.
Dobra.
Uważaj.
<laughs> Żyjemy. Żyjemy.
Oh shit!
O fuck. Na dole.
Oh shit!
O matko. No coś ty zrobił.
O Boże!
Matko. Jesteśmy... Oj, maluczki, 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 maluczki. Ty mój maluciek.
<laughs> Jest. Co to było?
Hardcore.
Nie!
No nie. Uważaj, uważaj, góra, góra.
Kisiu!
Góra, góra, góra. Lewo. Oj, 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 oj.
Piernicze, co tu się dzieje?
Zbieraj kropy.
Zbieram kropy.
Chyba czekać na okazję znowu, bo...
No. Musimy tymi kulkami się zacząć bawić.
No.
To dziwnie zabrzmiało.
<laughs>
Eee...
Co ty? Ej, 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 skoczy!
<laughs> Musimy strzelać tymi zielonymi, co nie?
Skoczy!
Ciap. O tymi trzeba się bawić.
Chodź się schować na chwilę. Czekaj, bo żebym cię nie zjadł!
Uważaj!
Aj, szkoda. Ej, uważaj, uważaj, uważaj. Jaki cwaniak, dobra, jeden.
Dawaj, strzelamy w to zaraz.
Czekaj, jeden do drugiego.
O fuck. Tu jest duży, dawaj, strzelaj, wszystko pakuj w to, pakuj w to. Poleciało.
Gdzie?
A...
Dobrze, zjadaj, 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 zjadaj.
Dawaj, zjadaj go, zjadaj. Ała. <laughs> Dobra, zbieraj, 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 zbieraj.
Zjadłem ciebie też.
A po co się rozdzieliłeś?
A gdzie ty jesteś?
Ja nie żyję.
Aha, no to super, no to znowu.
<laughs>
Znowu od zera. A bo ja cię zjadłem przypadkowo, nie?
Może.
To jest najgorsze, że... Czekaj, jestem, siedzę w kulkach, wiesz, tych zielonych.
Dobra. O fuck, o fuck.
Mnie nikt nie zje.
Fuck, czekaj.
Dawaj prawy, pra, dawaj na środek.
Lecę.
Prawy środek.
Prawy środek. A gdzie jest środek?
Je, baby, czekaj, to Shiba. Gdzie środek? Chyba się nie będę teraz rozłączał, nie? O matko, ale tu jest kolej do zjedzenia. Mm, ale nie dam rady. O, jesteś. Prawo, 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 prawo.
Cześć.
Czekaj, chodź, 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 bo to jest kolej do zjedzenia. O, jest, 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 jest! I pięknie!
<gasps> Stary.
Yeah, baby!
Stary, rzucaj, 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 rzucaj szybko! O kurwa. No to dupa.
Kurwa mać, czemu znowu to nie wyszło? Ale dobra, ale jest, jestem cały, nie?
No, a więc tutaj zakończymy nasz pierwszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało i że będziecie chcieli więcej. To jest taka dodatkowa seria, więc... No, co wam zostaje? Dać łapkę w górę i czekać na kolejne. Siema.
Siemanko, siemanko, witajmy w drugim odcinku.
<laughs> Albo żebyś się pożegnał.
<laughs>
<laughs> Tak czekam, czekam.
Na razie.
No. Yo.